No idź. Idź. A ładna grupka siadła.
Ale ile było? Bo tych pierwszych nie złapałam oczywiście.
No a to, bo to szybko po prostu jest.
Zanim włączyłam, to już.
No, ale to wszystko pić na pewno chcę, zaraz zobaczymy. Tak, tak, pierwsze co to picie.
No tak, tych nie złapałam, to one są.
No, ładna grupka siadła.
No. Ja tak popatrzę.
Patrzysz z obcych,
No właśnie, ale tam uciekł, to nie widzę.
to zobaczymy później.
A jest jeden. Jest jeden, taki ładny pstry. Tam siedzi, to nie wiem, czy on jest. Na wejściu.
To jak wszedł.
No, nie wiem, czy...
To jest ta pierwsza grupka, nie? Tam koszowaliśmy 68 gołębi. To teraz nie wiem ile ich, 15 naraz?
Nie mam pojęcia, bo ja nie zdążyłam tego złapać. Złapałam się z aparatu,
Gdzieś tak 15 naraz, nie?
żeby go złapać.
O, tutaj jest druga część, już przeszła dołem. A tamten stryt.
Pstry i ten niebieski.
A to jest Potockiego jeden, a drugi jest Karola Rybińskiego.
O, jest następny.
Następni są.
Ale to jeden. I też jest czyjś, fajnie, fajnie, bo jest jego środku.
No idź, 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 idź tam. No idź.
No, chodź do chaty.
A pić im się chce i są zmęczeni. Chociaż to tylko 100 kilometrów, ale no 100 kilometrów pod wiatr. Także to... Do nas jest akurat 103, jak się nie mylę. No ale też my jako jedyni... O, tutaj masz następne dwa. No.
No idźcie do środka. No idź. Następny. To jeszcze nie te muskulatury. Nie ma siły, to skrzydła poupuszczane. Siły nie ma zlecieć. Marian mówi, że ma jednego.
No wtedy teraz
Taki pstry. No. Ale centralnie z kierunku idą. On się nie może nalatać, może to długodystansowiec.
maratończyk.
Tak.
To trzeba było zrobić zdjęcie.
No. Taki dziwnie wystraszony. Będą się zlatywać.
No trudno, no pierwszy raz.
A pogoda też jest taka, no,
Zawsze jest. No pogoda niebo jest męczące takim mulasem.
ciężka pogoda jest.
Mają na to cały dzień.
A pierwsza grupa piękna, była 15 sztuk naraz.
Na pierwsze tak, a teraz.
Teraz już po jednym idą.
Jest też nakrapiany Marcina Kapinosa jeden, widzę.
O ten chyba co je.
Tak, tak. Ten tutaj.
To on ostatni przyszedł teraz.
Teraz, tak. No.
Dobra.
No i jeść im się nie chce, pić im się chce. Siedzą pod... A to jest ten ciemny, on tak wylatuje, potrafi drzwiami
To jest terrorysta, uciekinier.
Dziennie nieraz 3 razy wylatuje.
Niezłe ziółko z niego. Niezłe ziółko z niego.
Tak. Już tam trochę napił, trochę coś zjadł.
Odpoczął 5 minut i znowu muszę się ganiać.
No. I dalej.
Dobrze, dobrze.
Przyszedł czas podsumowania naszego pierwszego lotu konkursowego na Supercupie. Mamy dzisiaj trzeci dzień po locie. Trochę nam zeszło z tego względu, że lot nie był łatwy, lot był dość trudny. Praktycznie powiem Wam szczerze, że na 8 edycji to był pierwszy, najtrudniejszy lot. Bo z tych pierwszych lotów zawsze była niska szybkość pod wiatr, ale ten był zdecydowanie najtrudniejszy, choćby z tego względu, że szybkość wyszła pierwszych gołębi 1054, jak się nie mylę. 1050 chyba 4. Ale to nie ma mniejszego znaczenia, bo to tylko potwierdza skalę trudności lotu. Natomiast czy tam było 4 czy 6, no poniżej 1100. Tak były pierwsze gołębie. I teraz jak odnieść się do tego lotu? Odlot był kapitalny. Było gorąco, ale też i było trochę parno, bo zaraz na noc były burze. Te burze szły od zachodu i już na przykład w popołudniowych godzinach na Śląsku zrobiły ogromne spustoszenia. U nas przyszła ona w nocy. Te gołębie, które nie doleciały w pierwszym dniu, musiały właśnie tą burzę gdzieś przeżyć po drodze <clears throat> w nocy, gdzieś tam kuczując na jakimś dachu. Natomiast ktoś może powiedzieć, może nie było odlotu. Nie, odlot był kapitalny, bo inaczej gołębie by nie osiągnęły szybkość powyżej 1000. <clears throat> A był trudny lot po prostu. To był lot wymagający, chociaż tylko 100, tak jak do nas było tam 101 kilometrów, niektórzy mieli troszkę więcej. Co ja mogę jeszcze o tym locie więcej powiedzieć? To, że żona nagrała tą pierwszą grupę, która przyszła, no nie do końca, no ale praktycznie złapała kawałek tej pierwszej grupy, która przyszła.
Nie zdążyłam końcówki.
I w tej grupie było 21 gołębi z 68, które żeśmy wkładali. 21, a odbiło się 18. Po prostu tak szybko weszły do środka, że no antena, dwie anteny jest, ale przepuściły trzy gołębie. Później sprawdzaliśmy, bo byłem ciekawy, po dwóch dniach sprawdzaliśmy, które gołębie właśnie nie odbiło. No i wszystko jest jasne, akurat były gołębi, do których nie zależało i one są odbite. Na tą chwilę nie mamy 6 gołębi. I powiem wam, jak to wyglądało. W pierwszym dniu po tej grupie 21 gołębi przychodziło po 2, 1, 3 gołębi naraz do pozycji 20 chyba 5. I od pozycji 25 zaczęły przychodzić, czyli tutaj jak tych dwa nie odbiło, to była już pozycja 28, ale tych trzech, ale później była przerwa gdzieś koło 40-50 minut. I do wieczora z 68 mieliśmy dokładnie 41 gołębi. Brakowało 27 gołębi. 27 gołębi, które nie było na noc i tak jak mówi, musiały przeczekać tą burzę gdzieś tam w Polsce. I co jest ciekawego, z tych 27 gołębi chyba żeśmy procentowo dostali najlepiej, bo 20 gołębi przyszło na drugi dzień. Brakowało 7 gołębi i na trzeci dzień doszedł jeden gołąb, dosłownie taki, w takim stanie, że żona, jak przyszedł, mnie tutaj nie było, żona go złapała w rękę. Zresztą ten gołąb to jest w gołębniku i użyła do gołębnika, gołąb w ogóle nie reagował. To świadczy tylko o tym, jak trudny był ten lot. Jak inni mają, no różni. Ktoś, kto mniej wkładał, jest dwóch hodowców, którzy mniej wkładali, to znacznie jak my, no to mają straty po dwa gołębie. Ale są hodowcy, którzy mają ledwo połowę. Trafili się i tacy, którzy mają troszkę gorzej, a troszkę i lepiej jak połowę. No, trudno, no taki lot był. Tutaj każdy najbardziej żałował tych gołębi z Polski, którzy do nas wysłali. Ale my musimy też zrobić pewien reset, bo nie możemy <clears throat> mówić o jednym czy drugim hodowcu, który może nie dostał żadnego z trzech czy tam z pięciu gołębi, ale mówimy o hodowcach, którzy dostali, na przykład Łukasz Barański, jego gołębie latały u Mariana Dziadury, 8 było wkładanych, 8 jest z powrotem. Tutaj mamy takiego hodowcę, drugi rok z rzędu, Łukasz też drugi rok z rzędu bierze u nas w zawodach udział.
I co jest ciekawe, on sobie chwali, chce na drugi rok jeszcze więcej do testowania. Bo tak jak powiedziałem, to nie jest wspólny gołębnik, żebyśmy kalkulowali, żeby jak najwięcej gołębi zostało do finału, bo później są z tego pieniądze. To my lecimy dla selekcji i cały czas to podkreślamy. Jeżeli ktoś ma jakieś wątpliwości w stosunku do swoich gołębi, czy one by dały radę w tych arcytrudnych warunkach, jakich my latamy, to powinien do nas dać, spróbować. W każdym bądź razie jest też taki hodowca, bierze drugi rok z rzędu udział, nazywa się Henryk Potocki. On dał do trzech różnych gołębników tu u nas. Na przykład dał do kolegi Mariana, dał do nas i dał do kolegi, do kolegi właśnie Gawła. I co jest ciekawe, u kolegi Gawła na 5, 4 jest, u Mariana na 4 jest 3 i u nas na 4 jest 3. Czyli powrotność naprawdę kapitalna. Poza tym myśmy mieli w swoim gołębniku 13 gołębi wysłanych obcych, czyli z Polski, i rewelacyjnie poleciały gołębie, bo w tej pierwszej grupie uderzeniowej były, ale zresztą Karol Rybiński nam mówił, że on daje szybsze gołębie. I te dwa późniaczki, które pokazywałem na początku filmu, to są właśnie jego i razem z naszymi były wywożone już na końcu samym. No i oba siadły czołowo w tej pierwszej grupie. Także tutaj jest zero strat. Z czterech gołębi u Marcina Kapinosa jest 3, też bardzo dobrze. Z trzech gołębi u naszego kolegi Sławka jest 2, też super. I tak jak powiedziałem, u Potockiego z czterech jest 3. Także praktycznie z tych obcych jest 3 gołębie straty na czterech hodowców, którzy tutaj u nas mieli. To nie jest dużo. Z 13 przyszło 10, więc jest bardzo dobrze. U Tatka Sawy na przykład z 10 przyszło 9 z tych obcych gołębi. To też jest super rewelacja. To znaczy, że coraz lepsi hodowcy, wspaniali hodowcy do nas dają i testują. No, też dają świetni hodowcy, którzy troszkę większe straty ponieśli, ale ja się cieszę, że oni próbują u nas testować własne gołębie, bo jak wiemy, niektórzy chcą podbić te lepsze gołębniki wspólne w Europie i na świecie. Na przykład Potocki do mnie mówi, że on u nas musi to testować, bo jego marzeniem jest w przyszłości, może już w tym roku, na drugi rok, w tym roku powinien wysyłać, dać na Afrykę Pro. Ja uważam, że w tej chwili to jest gołębnik numer 1 na świecie, bo jeszcze loty się nie zaczęły. Jest mnóstwo wywiadów z czołowymi hodowcami, jak doszli do gołębi, gdzie nabywali, jak selekcjonują, w jakich kryteriach, jakie kryteria stosują w selekcji. I to jest właśnie ten plus, że my możemy się od takich hodowców uczyć. Wiele mówi osób, te filmy można też oglądać na YouTube. Wielu hodowców mówi, no ale są po angielsku. Ale z tego, co ja wiem, bo sam oglądałem, żona mi włączyła tłumacza i miałem po polsku. Także można naprawdę wyciągnąć dużo. Ja na stare lata też się czegoś uczę. Kochani, myśmy mieli mieć, dzisiaj jest czwartek, już drugi konkursowy, bo zawsze tak żeśmy robili co 3 dni te pierwsze loty. Ale ze względu na to, że te gołębie dolatywały przez te 3 dni, postanowiliśmy przyłożyć ten lot na drugi tydzień. Prawdopodobnie polecimy we wtorek, bo we wtorek ma być gorąco i mocno w dziób. I tak będzie za każdym razem, aż do końca. Bez względu na to, ile tych gołębi zostanie. Po prostu ludzie, którzy szukają dobrych gołębi, nie takich, które lecą tylko z wiatrem, a później płaczą na lotach starych, że przyszedł lot pod wiatr 500 i to wszystko wysiadało. Ja dawałem przykład u nas roczniaki z tamtego roku z Kapa, jak w tym roku na 600 poleciały kapitalnie. Więc ten gołąb leci tutaj i na drugi rok jako dorosły też leci. Z 50, kochani, z 50 młodych ma zostać 7, 8 najlepszych, a nie 40, bo później znowu przyjdzie pod wiatr i będziecie płakać. Tu wam pokażę jeszcze, właśnie dzisiaj puszczałem na oblot, 15 gołębi nie w ogóle nie poszło w górę, a pozostałe poszły w górę i nie było ich koło godziny czasu, czyli już doszły do siebie. Tutaj ktoś może zapytać, czwarty dzień, dzisiaj jest czwarty, tak? Tak, półloci to jest czwarty, nie? Ktoś może pytać, co dajemy tak jak w tej chwili. No to powiem wam krótko, na rano dostały karmę nie dietetyczną, tylko lekko strawną, już z karmą lotową, tak pół na pół. Do wody dostały CMK. No to CMK to jest kreatyna, karnityna, witamina i tak dalej. Teraz po południu zrobiliśmy olej omega-3, to jest z lecytyną, zmieszaliśmy z warzywa ziołowe, to jest Kräuter.
No, jak to się nazywa?
No Kräuter, Krauter, no.
Prawda, coś tam. Nie, matko.
Z niemieckiego, no Krauter.
Wiem, ale nie pamiętam nazwy.
Ale to jest produkt z Rundfirda, to jest chyba pół kilówka i to żeśmy zmieszali z tym olejem omega-3, do wody daliśmy usnę barbatę.
I tak za każdym razem po prostu hodowcy, to tak nieraz przychodzi mąż do żony i mówi: o, mój ulubiony obiad albo moje ulubione śniadanie, czyli żona wie, co on by zjadł w danym dniu. I tak samo dobrzy hodowcy powinni wiedzieć, co gołąb potrzebuje w danym dniu. I ja po prostu starając się obserwować.
Czyli pomidory, sałata i jajko i oliwa, ulubione śniadanie.
Tak, to jest moje ulubione śniadanie. Czyli hodowcy dobrze obserwując własne gołębie, po prostu wiedzą, co one by chętnie zjadły w danym dniu. Ale to trzeba obserwować. Także tutaj nie mamy żadnych tajemnic, przygotowujemy ich do następnego lotu. Ktoś może jeszcze zapytać, jakie gołębie zginęły, to już wam powiem. Bardzo dużo gołębi jest z całej pary. Na przykład dwa poszło, dwa jest, albo jeden z pary poszedł, jeden jest. Zginęło dwa gołębi starsze, te, które były, tak jak mówiłem wcześniej, wywożone i nie było ich po kilka godzin, to dwa z tych zginęło i cztery zginęły późniaki. To z jednej pary, chociaż samiec naprawdę kapitalnie w tamtym roku latał, zresztą z aukcji myśmy go wykupili. Samica rok wcześniej, czyli dwuletnia, wybitnie latała, jeszcze lepiej jak ten samiec. No ale dwa młode, no nie pasowała para do siebie i tyle, i kropka. Nie ma to nie ma i finito. Natomiast dwa inne młode zginęły od pary, czyli jeden jest i jednego nie ma. Czyli cztery młode późniejsze, zresztą one były mniej wywożone też, to też trzeba wziąć pod uwagę. Ale na przykład Karola Rybińskiego dwa późniaki sobie poradziły, także nie ma usprawiedliwienia. Ja nigdy nie szukam usprawiedliwienia. Hodowcy, którzy robią błąd, na przykład niektórzy mówią, a niektórzy mówią, ja widzę, jak niektórzy się zachowują, że to jest wstyd powiedzieć, ile się zgubiło. Kochani, wstydem nie jest powiedzieć, ile się zgubiło. Wstydem jest nic nie wygrywać. To jest wstyd, bo my możemy zgubić na jednym locie 20 gołębi, ale wkładaliśmy 60, następne 20 mamy w samym czubie. To jest selekcja. I tu nie ma wstydu, ile się zgubiło. Ale jeżeli ktoś tajniaczy i tam ile on zgubił, a jakie to ma znaczenie? Jeżeli tobie przyjdą wszystkie, a ty po prostu nic nie ugrasz, to po co ci takie gołębie? Właśnie tutaj zależy nam na jednej rzeczy, żeby te gołębie i siadały czołowo, i były powrotne. Jeżeli gołąb nie może usiąść czołowo, bo różne sytuacje się zdarzają, czy jaszcząb, czy po prostu w tym dniu jest niedysponowany i tak dalej. Ten gołąb musi wrócić. Dlatego powrotność to jest u nas na pierwszym miejscu, na drugim miejscu wygrywanie.
Jeżeli gołąb tylko powraca, a nie wygrywa, też go usuwamy. Gołąb musi być i powrotny, i musi wygrywać. Oczywiście to nie jest maszyna, żeby lot w lot ten gołąb wygrywał, bo dyspozycja dnia decyduje o tym. Kiedyś z Tomkiem Wiczlingiem rozmawiałem i on mi powiedział wprost, i ja się z tym zgadzam, że finał na danym gołębniku mógłby być całkiem inny gołębie mogłyby polecić, jakby był tydzień później. I to, co wygrywa dzisiaj, to za tydzień mogłyby na przykład całkiem inne gołębie polecić. I ja się z tym zgadzam, więc gołąb też tak jak człowiek, w jednym dniu się lepiej czuje, w drugim gorzej. Ale ten gołąb musi mieć charakter. On musi wracać. To jest podstawa. On musi walczyć, wracać, tak jak ten późniaczek, co przyszedł, co żona go na ziemi. Ja nie wiem, zobaczę, jak go znajdę, to wam nakrapiany, ciemny nakrapiany. On był w stanie naprawdę, ja myślałem wczoraj nawet, że on padnie. Że to jest po nim. On jest w tej drugiej części chyba. Ale widzę, wziął się do jedzenia i dzisiaj już, no bo on wczoraj przyszedł. On dzisiaj już odżył. Wiesz, który to jest? To jest tamten, co siedzi na siodełku. Tam. Tak, to jest tamten, co siedzi na siodełku. Tak. Tutaj widzicie, tu jest takie dwie mewki, ale to z innej gołębi, jak w tamtym roku. I jeden był czołowo, a drugi miał nogę przed sezonem złamaną, to właśnie o te linki uderzył. I mu się zrosła, no nawet, no zrosła mu się. No w każdym bądź razie no nie jest to idealne, bo my weterynarzami nie jesteśmy.
No przecież poskładałem idealnie, nie gadaj.
Nie, no idealnie bez przesady. W każdym bądź razie, ale on jest. On na drugi dzień przyszedł i jest. I właśnie o to chodzi, że mimo wszelkich przeciwności, ten gołębie potrafią,
To na pewno tamto? A dobra, tak, wiem.
ten ciemny, co tam leży sobie na siodełku. Ale dzisiaj go miałem z rana w ręce, on w ogóle nie wyleciał na oblot, no bo gdzie to ledwo żywy.
On się nalatał, wystarczy.
Tak, ale naprawdę w fatalnym stanie był, skóra, kości i pióra. Ale powiem wam, że później wziąłem go do ręki, jak już po śniadaniu był i tak był dobrze napchany,
Już teraz widać po nim, że już jest inny jak wczoraj.
czyli jeść chce. Ale jego, bo to jest drugi lęk, bo z pierwszego lęku był tylko jeden,
A to co za kogut taki był pierwszy? Taki
to jest z Geringsa gołębi. I to jest ciekawe, jeden właśnie jest tylko z tej pary i on cały czas się trzyma. To jest pierwsze te gołębie, to są z tych gołębi, co dwie samice miało być, a dwa samce przyszły. No ale bajka. <clears throat>
Ale to nie jest z tej pary samców.
Znaczy tak, od pary z jednego samca.
<laughs> No to ja czy z tej pary.
Nie, nie. Dwa samce w parze nie mogą być. No u nas takich przypadków, cudów nie ma, nie?
Cudów nie ma.
U nas nie ma tych defilat,
Parad.
parad LGBT w gołębniku, także jest normalnie w każdym bądź razie. Także no, tak, to co widzicie, no część gołębi jest tu, tu jest przejście spodem, już kiedyś pokazywałem, no i część jest już tam, już są po kolacji i teraz czekają do następny lot.
Tak, no to przejście to widać na pewno.
W poniedziałek będą koszowane. No i lecimy. Było 4 połowy, jest 3, tego jednego właśnie nie ma od Potockiego.
Od pana Henia.
Tak, od pana Henia. Nie? Pan Heniu mówi, że na drugi rok musi 30 tu wrębać do klubu, bo mówi, że nie ma lepszej selekcji jak u nas. No to witamy i czekamy. Także jak będziemy zdrowi, będziemy dalej to ciągnąć, będziemy dalej to selekcjonować. Naszym marzeniem jest sami wyselekcjonować świetny materiał. Jesteśmy już, tak jak powiedziałem, blisko końca, bo już są takie linie, jest kilka linii, gdzie już i dziadkowie lecieli, i wnuki lecą, i dzieci leciały z całej linii, czy to zostawisz samczyka, czy samiczkę do rozpłodu, to dalej przekazuje i dalej leci. To już jest bardzo dobrze. Powrotność jest, nalot jest. Tutaj jeszcze chcę podkreślić, bo co ciekawe, że na lotach starych tam oglądałem filmiki, niektórzy koszowali ponad 100 gołębi. Ja już o tym kiedyś mówiłem. I wielka sensacja była, że 6 naraz siadło. A tutaj 100 kilometrów siadło 21 naraz. Pod wiatr, nie z wiatrem. A w tamtym roku na locie 350 siadło 8 naraz przy szybkości 900 z czymś. I jeżeli my będziemy w ten sposób selekcjonować, każdy z nas, to tych gołębi takich będzie dużo więcej, nie? Naszym marzeniem też jest lecieć ile będziemy mogli, ile będziemy żyli, lecieć na Afryka Pro, bo dla mnie na tą chwilę to jest jeszcze lepiej prowadzony gołębnik jak na Sun City. Na Sun City póki żył Sandemeyer był rewelacyjny, ale jak Sandemeyer umarł, tak już było byle jak. Natomiast tutaj ten właściciel, czyli prowadzący, może nie właściciel, ale prowadzący Henryk, naprawdę odwala kawał roboty. Stara się poza sezonem, w trakcie sezonu naprawdę dostarczać wiele cennych informacji. Jak ktoś chce z tego skorzystać, może skorzystać i może naprawdę iść z własną hodowlą do przodu, bo takich ludzi, którzy mieszkają czy w RPA, czy mieszkają w Europie. Jeżeli się posłucha, zawsze z ich wywiadów można coś ciekawego wyciągnąć. To by było chyba tyle, nie? Będziemy pomału kończyć. Tutaj podsumowaliśmy ten pierwszy lot i tak 13 lotów będziemy szukać, jak już powiedziałem w tamtym roku, jak surferzy dobrych fal, to my będziemy szukać dobrych wiatrów, czyli i dobrej temperatury. Musi być te 30 pod wiatr, wtedy mamy świetną selekcję, wtedy gołębie pokazują charakter. I wierzę w to, bo już nieraz my to sprawdzali, bo niektórzy mówią, dobrze wam, bo jak się gołębi z wiatrem zalecą, to wtedy są duże straty. Tak, czy pod wiatr, już w tym roku mieliśmy właśnie tą relację ze Śląska, czy pod wiatr, czy jak się zalecą, też muszą wtedy pod wiatr wracać, muszą być gołębie charakterne. To, że ten lot był trudny, to też świadczy o jednej rzeczy, że niektórzy ludzie wolą iść przez życie z prądem, a niektórzy pod prąd. I tak było z tym lotem. Niektóre gołębie poszły pod wiatr, a niektóre stwierdziły, że lepiej pójść z wiatrem. Dlatego te gołębie nie znalazły się ani w lubelskim, czyli ani na wschód nie poleciały, zamojskie, lubelskie, ani nie poleciały tutaj na południowy zachód w kierunku Krosna, Jasła, Sanoka i tak dalej. Te gołębie, ludzie dostali telefon, nasi hodowcy dostali telefony, te gołębie centralnie z wiatrem poszły w kierunku Tarnowa i tam niektóre się zatrzymały. Czyli jak któryś gołąb lubi z wiatrem, nie lubi tak jak człowiek iść pod wiatr, tylko z wiatrem, no to idzie z wiatrem. I po prostu z niego lotnik już nie będzie. Chyba, bo to też nie jest człowiek, że mógł się zabrać z taką grupą, która poszła w drugą stronę i potrafił na drugi dzień dolecieć, to też świadczy o tym, że zdał sobie sprawę z tego, jak ja głupi jestem, po co ja się z nimi zabrałem, teraz muszę dymać dwa razy tyle. No niestety, za głupoty się płaci. Kochani, to by było tyle i do następnego razu.